Co jeszcze słowo nam mówi o powrocie Jezusa? Jacy mamy być? Jaki On jest? Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat. W Adwencie sporo fragmentów z księgi proroka Izajasza, rozdział trzydziesty piąty. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia. Niech się raduje step i niech rozkwitnie. Niech wyda kwiaty jak lilie polne. Niech się rozraduje, skacząc i wykrzykując z uciechy. Skąd taki entuzjazm? Kilka wersetów dalej czytamy. Bo oni zobaczą chwałę i wspaniałość naszego Boga. Zobaczą chwałę i wspaniałość naszego Boga. Na tym chciałbym się skupić, bo w kontekście wyczekiwania kogoś to jest bardzo ważne, jaki masz obraz osoby, na którą czekasz. Jakie jest twoje serce względem osoby, której wypatrujesz, której wyczekujesz. Pomyśl sobie o kimś, kogo lubisz, kogo może bardzo lubisz, kogo kochasz, za kim tęsknisz. Jakie jest twoje serducho, jakie jest twoje nastawienie, gdy czekasz na tę osobę? Oni zobaczą chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Zupełnie inaczej czeka się na kogoś, kogo podziwiamy, za kim tęsknimy, kogo kochamy. A nasz Bóg taki jest. Jakiego Boga znasz dzisiaj? Może w ramach tego przygotowania na szeroko pojęty powrót Jezusa, czy to będzie za naszego życia, czy spotkamy się z Nim po tym, jak umrzemy. A pamiętacie, że amerykańscy naukowcy udowodnili, że sto procent ludzi umiera, tak? To ta taka dana, która wywołuje uśmiech na naszych twarzach. Jaki obraz Boga znasz? Jaki obraz Boga nosisz w sobie? Bo można żyć życiem pełnym zachwytu naszym Bogiem. Ja, ja, jakie dzisiaj budzą się w tobie myśli, kiedy pada hasło Bóg? Czy gdzieś tam nie wkradło się jakieś przyzwyczajenie, jakieś, jakieś znużenie może, jakaś taka no, szarówka. Nie. Pierwsza miłość. Apokalipsa uczy nas, że mamy wrócić do pierwszej miłości. Nasze serca mają płonąć dla Pana, bo On jest wspaniały.
On jest pełen chwały. Jak to zrobić? Hmm. Biblia w rękę i czytamy. Wołamy do Ducha Świętego, pokaż się nam, Boże. Może jakieś dobre rekolekcje, może jakaś dobra książka, ale taka dobra, skupiona na, na, na Słowie Bożym, na Bogu. E, zainwestuj w to, żeby twoje życie było zachwycone, pełne zachwytu tym, jaki jest nasz Pan. Izajasza trzydzieści pięć. Oni zobaczą wspaniałość i chwałę naszego Boga. A my możemy przeżywać to już teraz, prosząc, żeby Duch Święty nam to objawiał. Niech tak się stanie. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.